Kiedy Jezus przyszedł do Nazaretu, przemówił do ludu w synagodze. Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez 3 lata i 6 miesięcy, także wielki głód panował w całym kraju, a Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Dzisiaj chciałbym raczej powiedzieć bardziej echo niż homilię, to znaczy bardziej podzielić się z wami tym, jak to słowo do mnie dociera. Dlatego, że nie jestem prorokiem, a jeżeli prorokiem, to małym i fałszywym. Ale to słowo przychodzi do mnie trochę jako taka pomoc w przeżywaniu tego, czego doświadczamy. Ja myślę, że uczestniczymy w wielkiej histerii narodowej, prawda? Każdego dnia pojawiają się różne głosy w związku ze świętym Janem Pawłem II. I sami nie wiemy, co mamy zrobić. Każdy z nas jest na swojej pozycji. Ja jestem przeświadczony o świętości Jana Pawła. Ale czy drugi musi być przeświadczony? I co zrobić w takiej sytuacji, tej histerii, która się rozpętała, tego całego tumultu, tego przekonywania się, walki na argumenty. Widzę, że na każdy argument jest antyargument. Cokolwiek powiem, ktoś mówi rzecz odwrotną. Te same fakty, każdy czyta inaczej. Co zrobić?
Wewnętrznie gdzieś czuję się przymuszony do tego, żeby coś powiedzieć. Z drugiej strony wiem, że cokolwiek powiem, będzie użyte przeciwko mnie. I na to przychodzi światło tej Ewangelii dzisiaj, tego słowa dzisiaj, że żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Słowo, które powiedział Chrystus i powiedział do uczniów: jeżeli traktowali tak mnie, to nie myślcie sobie, że was tak nie będą traktować. Powiedział, że wyłączą was z synagogi, zaprowadzą was do sądu, przed trybunały. Mówi, ale nie przygotowujcie sobie żadnej obrony, bo Duch Święty zostanie wam dany, żebyście potrafili dać odpowiedź. Jaka odpowiedź? Jaką odpowiedź Duch Święty mi podpowiada? To ostatnie zdanie dzisiaj jest dla mnie taką odpowiedzią. Słyszeliśmy, że na to słowa najpierw były różnego rodzaju argumenty jego rodaków, kim on jest. Kim on jest. Znamy jego matkę, wiemy, kim była. Znamy całą historię, znamy jego krewnych. Wiemy, że jest cieślą, kim on jest, za kogo się uważa, co to za mądrość, co to za cuda, o których słyszeliśmy. I chcą go strącić, chcą go zabić, usunąć spośród siebie. I Chrystus, słyszymy w Ewangelii, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. To jest takie tłumaczenie, oddalił się. W zasadzie powinno się przetłumaczyć odszedł. Tam jest to takie słowo greckie poreomai, że Chrystus odchodzi. Bo Chrystus powiedział, że nikt nie zabiera mi życia. Ja sam daję moje życie. Ja mam moc oddać moje życie i mam moc je wziąć. To nie jest tak, że coś dzieje się bez woli Boga, że ktoś ma władzę nad życiem Chrystusa. Chrystus jest tym, który sam odchodzi. I bardzo ciekawe, że to samo słowo odchodzi, mówi Chrystus podczas ostatniej wieczerzy.
I mówi o swoim odejściu, że idzie do Ojca. I potem mówi, i kiedy wam mówię o moim odejściu, wy się smucicie. Smutek napełnił wasze serca. To jest 16 rozdział świętego Jana. Jednakże mówię wam prawdę. I tutaj Chrystus mówi, pożyteczne jest dla was moje odejście. To jest to samo słowo. Pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeżeli nie odejdę, Pocieszyciel nie przyjdzie do was. A jeżeli odejdę, poślę go do was. A on przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. To jest ten sposób, który ma Chrystus na odrzucenie, że Chrystus odchodzi, to znaczy wydaje się za życie świata. Odchodzi, pozwoli się potraktować, tak jak mówi, idzie do Jerozolimy, gdzie zostanie wydany w ręce pogan, zostanie zmaltretowany, zostanie przybity do krzyża i umrze, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. To jest odpowiedź Chrystusa. Chrystus nie walczy na argumenty. Chrystus daje swoje życie. Mówi, pożyteczne jest dla was moje odejście. I kiedy słucham tego słowa w kontekście tej całej histerii, wobec tego, co się dzieje, to wszystko, to słowo zadaje mi pytanie, a co jeśli pożyteczne jest dla nas to, co się dzieje? Pożyteczne jest dla nas uderzenie w Jana Pawła II. Pożyteczne jest dla nas uderzenie w Kościół. Chrystus powiedział, że świętemu Pawłowi, jeszcze Szawłowi, mówi, dlaczego mnie prześladujesz? A prześladował Kościół. Chrystus utożsamia się ze swoim Kościołem. Chrystus jest, my jesteśmy Jego ciałem, miejscem Jego obecności. I to, co się dzieje, nie wymknęło się Panu Bogu z ręki. Nie jest czymś, co zostaje, gdzieś jakaś siła, która jest większa od Boga, która potrafi zniszczyć dzieło Boga. Nie. Chrystus sam odchodzi. Dla mnie jest to słowo, które mówi, w jaki sposób przeżywać ten czas. Przeżywać ten czas to znaczy Widzieć, że to jest pożyteczne dla nas, bo jeżeli to się nie dokona, Duch Święty nie przyjdzie do nas. A Duch Święty ma moc, po pierwsze, dokonać czegoś w nas. I tutaj jest ten dialog z wczorajszą Ewangelią, kiedy rozmawia z Samarytanką i Samarytanka pyta, gdzie mam czcić Boga? Na górze Garizim, tak jak my mamy w zwyczaju, czy w Jerozolimie, tak jak wy to robicie? A Chrystus wtedy mówi takie dziwne słowa. Mówi, ani na Garizim, ani w Jerozolimie, ale przychodzi taki czas, że prawdziwi czciciele będą oddawać cześć w Bogu, w duchu i w prawdzie. I takich czcicieli szuka Ojciec. I to jest ten czas, gdzie widzimy, ja myślę, że jak się patrzymy, jest wiele rzeczy, które nam się nie podoba. Wiele rzeczy. Te wszystkie rzeczy związane z grzechami Kościoła, z tym, że staliśmy się instytucją, że w wielu wypadkach mierzi nas sojusz ołtarza z tronem, nie? Że są takie rzeczy, które mówimy, ale coś mi tu nie pasuje. Ale w jaki sposób Pan Bóg ma dokonać nowej rzeczy? W jaki sposób? Pan Bóg ma właśnie ten sposób. Pożyteczne jest dla was moje odejście. Bo jeżeli nie odejdę, Duch Święty nie przyjdzie do was. A Duch Święty ma moc odbudować wszystko, odnowić wszystko, żebyśmy byli Jego ludem, byli ludem, który wielbi Boga w duchu i prawdzie. W duchu Chrystusa, to znaczy żyje inaczej niż cały świat. I może potrzebujemy, żeby nas pozbawiono wszystkiego. Oczywiście jak patrzymy na te czarne scenariusze, co to będzie, nie? Jak się zmieni, jak wyrzucą religię z kościoła, jak zabiorą różnego rodzaju rzeczy, dzięki którym my czujemy się bezpiecznie, mamy pewne przywileje, mamy wolności, mamy różnego rodzaju, nie wiem, atuty. A co jeśli to jest pożyteczne dla nas, jeżeli bez tego Duch Święty nie przyjdzie do nas i nie odnowi i nie staniemy się ludem, który czci Boga w duchu i prawdzie, a takich czcicieli szuka Ojciec, mówi Chrystus wczoraj. I my możemy się buntować, mówimy, tak nie chcę. I dzisiaj pierwsze czytanie przychodzi z pomocą, nie? Też. W pierwszym czytaniu trędowaty, ja myślę, że możemy się odnaleźć, bo my nie jesteśmy bez grzechu. Mam nadzieję, że wszyscy mamy tą świadomość, kim jesteśmy, że nosimy grzechy, bynajmniej nie cudze, ale swoje, że wiele razy różne konsekwencje, to co mówią, jest prawdą o nas, głęboką prawdą, że tak jest.
I Słowo jest jak ta kobieta, jak ten prorok, który nas przyprowadza do Chrystusa. A Chrystus mówi: obmyj się, to znaczy odnów chrzest. Zacznij żyć chrztem. Odnów wewnętrznego człowieka. To jest odpowiedź. A mówimy, ale nie, może musimy jakieś cudowności muszą być, jakieś interwencje nadzwyczajne. Słowo mi nie. Nie trzeba interwencji nadzwyczajnych. Nie trzeba jakiegoś klosza. Nie trzeba jakichś cudów, piorunów, znaków, objawień. Trzeba tą jedną rzecz zrobić. Pozwolić Panu Bogu, żeby odnowił w nas łaskę chrztu, żeby nawodnił nasze życie, żebyśmy nie byli jak te gałęzie martwe, wyschłe, które szukają oparcia w człowieku. Przeklęty człowiek, który szuka oparcia w człowieku, nie ostoi się. A błogosławiony człowiek, który zanurza swoje życie w Bogu. Dlatego psalm przychodził i mówił, nie? Ześlij światłość i wierność swoją, niech one mnie wiodą. Słowo jest tym światłem, które przychodzi, żeby nas przeprowadzić przez ten czas. Niech mnie zaprowadzą na Twą górę świętą. Jaką górę? Górę Kalwarię. Żebym był gotowy dać swoje życie, nie bronić się. Żeby Bóg mógł dokonać swojego dzieła po 3 dniach zmartwychwstanie. Jak będziemy bronić swojego życia, pozostaniemy ciągle uwikłani w tym świecie, w argumentach, w walce. Jeżeli pozwolimy Panu Bogu się przeprowadzić przez ten czas, co będzie znaczyło umieranie, po 3 dniach przyjdzie życie. Bóg nie zostawi nas, swojego Kościoła samego. Bóg kocha nas, ale Bóg kocha też świat. A tylko Duch przekona świat o grzechu. Tylko Duch. Także takie słowa piękne, które przychodzą dzisiaj. Dzielę się z wami echem. Jeżeli to słowo gdzieś wzbudza echo w was, to Bogu dziękować.